Фу, блядь. Уйди нахуй. Отъебись ты, блядь, от меня нахуй. Да отъебись.
Siemanko, z tej strony mefju i witam was w moim kolejnym odcinku H S Only. I dzisiaj zagramy sobie na Vertigo, jak widzicie. Natomiast zanim zobaczycie, jak mi poszło na Vertigo, to zagrałem sobie przed tym Vertigo jeszcze Miraża i niestety była dosyć gorąca pogoda. Więc na samym starcie muszę już się wam pożalić,
One mid. B B B B.
że mi się podkładka klei i że mi się źle gra. Natomiast nawet mimo tego udało mi się ustrzelić parę ładnych headshotów, tak jak tutaj widzicie. Był też taki całkiem fajny fragment z cztery K z Deagla, już wam teraz zaspoileruję o parę sekund. Natomiast y, przeciwnicy, nie wiem, trafiali mi jakieś po prostu najbardziej fartowne głowy ich życia. Nie mówię, że to byli cheaterzy, bo chyba nie byli cheaterami. Tak czy siak tutaj macie tylko takie króciutkie, króciutkie highlightsy właśnie związane, znaczy nie związane, co ja mówię, po prostu <laughs> highlightsy z tego meczu. Jakieś dwa K, trzy K, zrobiłem osiemdziesiąt procent H S, więc nawet na tym takim niezbyt y, komfortowym aimie, na szczęście to już chyba za nami, co nie? No bo lato się kończy. Natomiast y, pomimo tego zrobiłem te osiemdziesiąt procent H S, tutaj macie przykłady headshotów, które dostawałem i przykłady, że miałem przerywany mecz, więc ogólny <laughs> mecz był niezbyt, y, niezbyt taki fartowny. Natomiast y, było tam osiemdziesiąt procent H S i też właśnie dwadzieścia fragów, ale tutaj widzicie, że mój teammate miał zrobione czterdzieści fragów, y, i prawdopodobnie był cheaterem, więc to jest kolejny powód, dla którego nie chciałem tego całego meczu pokazywać. Tak czy siak, tutaj też zobaczycie parę fragmentów, jak ja dawałem headshoty magiczne, nie tylko mi przeciwnicy dawali fartowne headshoty. Znaczy ja nie dawałem fartowne jak coś, wszystkie moje headshoty są calculated i to był koniec tych highlightsów. No i teraz wracamy na Vertigo.
I will go A.
On kupił rewolwera. Wszystko z nim dobrze?
A. I heard many, many, many.
A.
It's A. I'm checking out.
In, jest info, kurde, zarąbiście. Trzeba uważać na jakieś lurki na tym Vertigo, bo tu każdy sobie może midem przyjść i zacwaniakować, nie?
Nice.
What miss?
Nice. He jumped yep. Five bullet.
No nie.
Paka ciągle. <laughs> What the fuck?
Nice.
<laughs> Nie wiedziałem, że on tak szybko tutaj przyjdzie. Nie spodziewałem się, kurde. No ale dobra, dziś zlekceważył tutaj takiego poważnego gracza, jakim jest oczywiście mefuj trzydzieści osiem, no i dostał za swoje. Gościa już powinien i tak wcześniej zabić, bo dostał heada, widzicie, za ile? Nie wiem. No za jakieś osiemdziesiąt H P, także... O, ładuja mi dalej, dzięki.
Mid one, one more.
Something B. Właśnie jak prefire'ował tego smoka.
Oh, sorry, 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 sorry.
More mid. Kermit flank.
It's planting. Planted default. He planted default. One gap, one side.
Ajajaj. Oczywiście przypominam, że co drugi no headshot rozdaję skina za pięć dolków standardowo. Pikniemy sobie i tyle. One mid, I'm low. Anything A ramp?
Nothing around.
Patrzcie, jakie info jest. Kurde, takie vertigo to ja lubię.
It can be nice.
Good job.
Take my up, please.
Kurde, jaka komunikacja. Ja tu na jakiś globali już trafiłem w moim teamie, czy co?
Right side. Take up.
Podoba mi się to. Nie podoba mi się to, że kałaszka nie podniosłem od nich w sumie. Careflank. O. Kałacha jak wywaliło, widzicie ale to? Taki żart? No myślałem.
Take grenade and go save.
Behind. One more.
Ale ich wycwaniakowałem.
You don't take grenade.
Close ramp. Free guy say, ramp.
One more mid.
Co on z rewolwera gra, patrzcie, no co za łoś. Okej, patrzcie, teraz ja znam smoke'a na zajęcie rampy i zobaczymy, czy skoordynujemy to z naszymi e, teammate'ami na poziomie D M G. I need two M fours to push ramp. I will smoke ramp deep. Zobaczymy. No na razie Tero nas jedzie. Nie mogę za wiele zrobić, bo przeciwnicy grają dobrze. A moi tak średnio bym powiedział. Tego smoke'a dawno nie rzucałem, ale... Okej, tak to było.
I wanna push ramp or
Yes, yes, I'll smoke ramp. I'm flashing ramp now. Turn. No i pięknie, bot nie żyje, więc jest zbyt dobrze. One B, last for me. Nice.
Good job.
Tam był head jak coś. One more close ramp. O, jakie easy widzicie. Aj, no i nasi troszkę frują. Ja czuję, że tutaj nam mogło dobrać jakieś wyższe care flank. One is flanking mid often. Yellow.
Gap, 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 gap. Close gap.
Ale poświęcę skiny. W taki mam tutaj na myśli to, że przeciwnicy są dobrzy. Źle, bo słychać, że flasha rzucił stąd. Bad idea, bad idea. Gość wie, że tu jest. Wyrzucił pistol właśnie. Widzicie, nasi nie są za dobrzy, a tamci potrafią grać. Rzucają granaty jakieś, znają w ogóle smoki i tak dalej. Więc trochę taki szok, że tak to wygląda w tym meczu, szczerze mówiąc. Aha, to niezły. Chyba jakąś tam szparę miał.
Many.
What? Jak oni zraszowali szybko. Jakieś kozaki to są, słuchajcie. Nie wiem, co za mecz trafiłem tutaj. Ale czuję się, jakbym grał tutaj na globalu, a nie jakiś challenge na niższych rangach. Zobaczymy, może w Teroi też tak będziemy przejeżdżać, nie wiem. One ramp. Tu ramp.
Control.
We got the bomb. Bomb is city.
Ivy. Nice. No i git, tam musiałem przyspamować nie w ciało, znaczy nie w heada. A tak w ogóle Vertigo naprawdę. Ja tą mapkę mało gram, ale muszę zacząć częściej, bo mi się strasznie podobają grać. No i patrzcie, nie mam kałaszka, to jest Unreal przez całą połowę, miałem może raz kałaszka tylko podniesionego. Niedobrze, kurde. H S-y? pięćdziesiąt trzy, z czego tam może były trzy kile, których, w których dałem heada. Więc może jakieś są na razie trzy non-heady. No nie jest to super wynik. Play slow.
forty H P.
We are flanking. Gdzie jest drugi kolega? Stairs. On się tu kampił. Right. Nice. <laughs> Gość szok był. Wynik jest ok. Słuchajcie, no ja przypuszczam, że w Tero możemy ich tak samo mieć jak oni.
Just come back, come back, come back, come back. Don't rush.
Let B push.
Mid out.
We are, we are, we are going B right now. Go.
I got B. He's balcony. Jak to, <laughs> nawet nie wiedziałem, jak to nazwać.
Okay, don't die.
Bo rzadko kiedy są.
One is, one is rotating.
O kurde, widzicie, jak heady dają? To nie jest poziom D M G.
Two rotated.
Dobrze są. No, no, to nie jest to. To nie jest D M G tutaj.
One, two H.
Mi tam nic podejrzanego na szczęście na razie nie strzelił. Może da radę. Rata nie żyje. Musisz! Nice. Ważna runda.
Nice. Good job.
Rata dał niezłe, chyba cztery heady w tej rundzie. One jest A-side.
Minus fifty on.
No zaraz wyrwę jakiegoś heada. Care Ivy.
Good job.
Słuchajcie, tajny manewr.
They are boosting. Nice. Haha. Się gość pewnie zdziwił, myślał, że wszyscy już wchodzimy. No widzicie, jedziemy po nich tak jak oni po nas. To może wyglądać tak samo, jestem dobrej myśli teraz tym tero. Tylko moje headshoty. Only fifty-seven percent.
Nice.
Nice. Smoking.
One B.
Low H P, nice. We can go B right directly.
Ale mi dał flesza.
Behind.
Behind.
Just close, close, close.
No nie wiesz, i zły smoke. Dał mi flesza i dał mi zły, zły smoke, nie? Ja cię, to było teraz tilt po prostu worthy.
Nice. Maybe one more.
Ace clear, ace clear. Ace clear. I'm on A.
Maybe one more.
They, were, they are all rotating. I'm flanking.
We have to go fast.
Play slow. Play slow. What the fuck. No i kurde, a było czyste, oni się pchają na T B, no to był teraz, to jest naprawdę już druga sytuacja, gdzie no stiltowali mnie troszkę, bo im krzyczę, a oni się tam cisną. Jeszcze dalej tak szybko się zabić. Nie fajnie, szkoda. Szkoda tej rundy, bo to było no, a czyste było całkowicie, nie?
Nice.
Słuchajcie, naprawdę taki, na jakiś smurfów chyba tutaj potrafiałem, bo to nie są gracze, którzy grają jak D M G. On that B. I'm going back. We can go away now, like rush together.
Headshot one.
A paka leży, nie wiem, co ci nasi w ogóle robią.
Bo
I am on B, I am on B. Can you come? Can you come? I have B.
Okej.
But be careful.
Bomb on T side.
He can be T side, be careful.
Hmm.
uh, all middle.
I'm watching flank. Two guys C T.
You shoot him.
Uh, middle one. One city, one mid.
Can you flash?
I am, I am, I am.
No, a dostałem flasha. Nice, nice.
Sorry, maybe it's bad flash.
<laughs>
One more again.
Karajwi. Nie mogliby coś spalić, nie?
Nice.
Middle.
Headshot.
Nice. Oh, Joe.
Nice.
Nice.
Jedziemy w nich. Tak jak oni w nas wjeżdżali. Maybe let's all rush B now. I don't think they can resist that.
Flash.
Nice, easy. Side. Let them happen. We got B. Pięknie. Rush B.
I'm planting default.
Balcony two guys.
One more.
Care balcony.
One more close.
I'm flanking.
Where's
Wait, wait, wait.
Close B, right.
Wait.
No, not so close, not so.
One more? Yeah, one more.
Last is close B, yeah, yeah, one more, one more.
Yeah, last, last, last.
Go away. Nie idę na fraga, o kurde. I have molly. Nice.
Good job. Thank you for killing, boys.
G G.
Ale przyjemny meczyk, kurde. Fajnie się naprawdę grało. Patrzcie, jakoś mi wyprzedził, ma siedem fragów nie, to jest przecież przestępstwo w biały dzień. No ale dobra, końcowo procent headshotów. Dodajmy do tego siedemdziesiąt dwa, jeszcze tam jakieś trzy headshoty z M K, ja to wszystko przeliczę, które oczywiście zaliczamy tutaj. Myślę, że było całkiem spoko. O i rangi, widzicie wy to? Widzicie wy to, co ja widzę? Znaczy, no musicie widzieć, nie? Chyba że macie oczy zamknięte albo jesteście niewidomi. W każdym razie trafiliśmy na Supreme, a tutaj przypuszczam, że Rata to na pewno miał Globala albo jakiś wyższy level face i coś takiego. Więc tutaj <laughs> praktycznie, że, praktycznie, że grałem na D M G, na Supreme i Globale, przypuszczałbym. Więc śmieszne dobieranie tutaj rank. Ale to było czuć, tak jak mówiłem od samego, samego początku, tak czy siak. Mam nadzieję, że wam się filmik podobał. Mi się podobało granie na Vertigo. No i tyle. Dziękuję wam za oglądanie. Zostawcie tradingi oczywiście w komentarzu. Trzymajcie się. Do zobaczenia wkrótce. Na razie.